I've been waiting all my life for something.
Dzień dobry i zapraszam do tygodniowych vlogów ze mną. Ja idę zrobić sobie kawkę, jak widzicie, jestem bez makijażu, ale tak właśnie mniej więcej wyglądają moje poranki. Zawiozłam Natalkę już do szkoły i właśnie sobie wypiję już drugą kawę tak naprawdę. Pranie już jest wstawione, dzisiaj jest w ogóle dzień sprzątania, ponieważ w weekend y, działo się i nie miałam w ogóle czasu posprzątać, tak więc zaraz się za to zabieram. Pranie właśnie już mi się skończyło, ale jeszcze jak tutaj widzicie, pranie mam y, wysuszone, więc muszę je zdjąć, ale najpierw kawka. Właśnie włączyłam vlog od Marysi na telewizorze, ale coś mi się zacina, czekajcie, muszę sprawdzić, o co chodzi. Coś ostatnio mam problemy z połączeniem z internetem. I właśnie tak mój dzień ostatnio wygląda. Jak tylko wracam ze szkoły, jak Natalkę zawożę, jeżeli nie jadę na zakupy, to właśnie wracam do domu, sprzątam i włączam wasze vlogi. Tak więc uwielbiam, jak je dodajecie z samego rana, bo wtedy mogę sobie po prostu e, puścić je z rana, bo później jakoś tak nie ma czasu, zawsze coś się dzieje, a tak przy sprzątaniu mogę po prostu coś tam obejrzeć. Tak w ogóle mój vlog e, dzisiaj też wskoczył z rana o szafie i w ogóle pokażę wam, bo ja chyba wam nie pokazałam, zaraz ogarnę tego YouTube'a, nie pokazałam wam, jak wygląda szafa tak naprawdę już po em, założeniu rączek, tak więc oto one są i na razie zostawiłam tą półkę wolną, to bluza powinna być tam. I tak sobie się zastanawiam właśnie, czy te bluzy tam z góry chyba tutaj jednak przeniosę, żeby po prostu było więcej miejsca na nie. Nic nie zmieniałam, jeszcze muszę pojechać właśnie do Ikei. I tak się zastanawiałam, czy nie pojechać dzisiaj, bo dzisiaj mam taki wolniejszy dzień. Jutro mam zajęcia, tak więc e, jutro raczej nie. Chociaż może zobaczymy, ile mi te zajęcia potrwają, ponieważ tak, chcę kupić sobie właśnie jedną półeczkę, wymierzyć ją w ogóle, te pudełko na górę do szafy. Co jeszcze miałam kupić? Coś do szuflady na sztućce, tak myślałam właśnie o tym drewnianym takim pojemniku. I w ogóle chciałam pojemniki kupić do mojej jakby spiżarki tutaj, do szafki, chcę ją zorganizować. Zaczęłam już jakiś czas temu i bardzo fajnie to wygląda, tylko po prostu muszę dokupić jeszcze więcej e, takich, wiecie, pojemników do organizowania. E, tak więc, no takie trochę zakupy wyjdą, bo wiecie, to niby jedna rzecz, dwie rzeczy, trzy, później wychodzi cała torba. Ale no trzeba to zrobić, chcę, żeby to było zorganizowane, jakoś tam fajnie e, wyglądało. Ale dobra, koniec gadania. Pomyślałam, że zacznę nagrywać dla Was tygodniowe vlogi, żebyście, nie wiem, jakoś bardziej nas poznali. Jeżeli jesteście tutaj w ogóle nowi, to ja mam na imię Ania, mieszkam z Natalią, z moją córką w Londynie. Ona się tutaj urodziła, a ja już tutaj mieszkam ponad piętnaście lat. Tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Dopiję do końca kawę i biorę się dalej za sprzątanie, ale muszę chwilkę usiąść, bo aż się normalnie zmachałam, bo pozmywałam naczynia i wystawiłam pranie. Tak więc e, myślę sobie jeszcze, czy nie pozmieniać dzisiaj e, pościeli, ale może zrobię to jutro, bo za bardzo nie mam gdzie tego wieszać. A jest teraz chłodno, tak więc na podwórku to na pewno mi nie wyschnie. Tak więc trochę poczekam, dokończę kawę, dokończę vloga jeszcze i biorę się, może ogarnę siebie, <laughs> zrobię jakiś może makijaż. Pomyślę w ogóle, co dzisiaj na obiad. Mam ziemniaki, tak więc może i to jakieś takie baby potatoes mam, tak więc zrobię ziemniaczki i zobaczę, co tam mam w zamrażarce, bo pewnie coś tam mam na sto procent. Nie będę już dzisiaj jechała do sklepu, pojadę jutro, bo mam nawet pieczywo, ale już jutro wydaje mi się, że trzeba będzie skoczyć do sklepu. Wy już zobaczyliście dzisiaj pierwszy ym, film z montowania szafy. To jest taki pierwszy właśnie dzień z tygodnia vlogowania, a ja dopiero teraz się odzywam, ale mam już zaplanowanych kilka filmików, tak więc codziennie przez, przez następne siedem dni będziecie oglądać moją piękną twarz, na pewno z makijażem, nie bez makijażu. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, znowu gdzieś powyskakiwały te czerwone plamy. Chyba znowu będę musiała się przejść do lekarza, żeby to obejrzał, bo nie wiem, co się dzieje. Wcześniej miałam antybiotyk i fajnie mi to wszystko po, um, poznikało. Może w końcu do jakiegoś dermatologa się wybiorę, może wy wiecie w ogóle, co mogłabym zrobić na to.
Bo tak właśnie wygląda moja twarz bez makijażu. To dajcie mi znać, jeżeli wiecie. Kupiłam Natalce na urodziny taką świetną grę detektywistyczną, tylko ona jest dla takich trochę starszych dzieci, myślę, wydaje mi się, że tak dwanaście plus. I jest to gra, gdzie trzeba sobie znaleźć osobę, która jest odpowiedzialna za morderstwo. I czekajcie, muszę tutaj... Nie morderstwo, przepraszam, tylko się okazało, że podpalenie, ale że ktoś tam zmarł, tak więc trzeba znaleźć osobę, która jest no tą osobą, tak? I tu są tak, jakaś gazeta, yy, zobaczcie, taki notesik policyjny, rzeczy właśnie dowody i tu mamy zdjęcia, które yy, to chyba są właśnie osoby, które mogą być yy, no tymi, jejku, jak to się nazywa? No suspects, jak to jest po polsku suspects? Osoby, które są podejrzane, o tak. I tutaj jest właśnie napisane, o co chodzi w tej grze. Mnóstwo dokumentów. Zobaczcie, tutaj sprawdzali jakieś tam jazdy z samochodów, gdzie była ta osoba. Po prostu jest świetne, ale trudne, bo trzeba wszystkie dokumenty jakby przejrzeć, przeczytać. No zobaczcie, ale naprawdę polecam. Tutaj jest nawet kartka jakiejś, jakiegoś dziecka z pamiętnika. No, Natalka siedziała nad tym długo i, i coś tam już zaczęła wykreślać, bo tam jest jakaś lista osób, które chodzą do tego samego klubu. Oj, naprawdę, no świetna jest, naprawdę bardzo fajna gra detektywistyczna. To jeszcze raz to się nazywa Adlerstein, Fire in Adlerstein, a Unique Deduction Game. Jest świetna gra, naprawdę. No i to właśnie dla jednej osoby może być, ale my tutaj z Natalką we dwie siedziałyśmy nad tym, bo no trochę trudne było. No i te zdjęcia jakie takie realistyczne, prawda? No świetna gra, polecam wam.
Zrobiłam sobie już dzienny makijaż, taki wiecie, po domu, żeby troszeczkę, no, lepiej się poczuła i się obudziła, bo ja właśnie tak mam, że jak tylko zrobię sobie makijaż, to już jestem bardziej przebudzona, a jak chcę zostać bez makijażu cały dzień, to po prostu jestem taka e, rozleniwiona i w ogóle jakbym spać miała. No, tak się właśnie czuję. Napiszcie też mi w komentarzu, czy też tak macie. E, no, ja tak właśnie, tak jest po prostu, że jak nie mam makijażu, to jestem taka senna, leniwa i nic mi się nie chce robić, ale już jak mam makijaż, to jestem rozbudzona i mam mnóstwo energii. Dobra, ja się biorę dalej za sprzątanie i do zobaczenia za chwilę. Właśnie zabierałam się za robienie vloga <laughs> i zobaczcie, jaki fajny mam e, monitor. Zobaczcie, jakie fajne dynie. W ogóle chciałyśmy pojechać na taką właśnie dyniową farmę w niedzielę z Natalką, ale się okazało, że wszystkie bilety wyprzedane i nie możemy pojechać. Nawet tak sobie po prostu, żeby pójść na tą farmę. Nawet nie chciałyśmy już zbierać tych dyń, bo tak naprawdę ja nie potrzebuję dyni, no ale nawet nie można pojechać na farmę, już mnie tak to denerwuje. Cokolwiek coś wymyślimy, żeby gdzieś pojechać, zobaczyć, to albo właśnie bilety są wyprzedane, bo teraz jakieś minimum tych biletów robią, że nie wiem, tylko tam parę osób może chodzić i tak dalej i nic nie mogę zaplanować ostatnio, ale i, i tak i tak e, weekend miałyśmy super. Byłyśmy nawet w kinie, nie, nic nie nagrywałam, chociaż wzięłam ze sobą kamerę. Byłyśmy na filmie coś o kotach i psach, coś tam, nie wiem jak to po polsku będzie, ale był fajny pies. Pies. Pies był fajny też, ale film był naprawdę świetny dla dzieci, ale ja też się tam, wiecie, też sobie pooglądałam, miło spędziłyśmy czas.
Nie pokazywałam Wam wcześniej, ale Natalka nie ma biurka. Czekamy na biurko z Ikei, które będzie tutaj takie duże, duże, duże. No i na razie jej pokój wygląda tak. Właśnie dzisiaj to troszeczkę ogarnę, chcę zabrać to tutaj z podłogi i wrzucę jej to tutaj do tego pudełka. Tutaj też muszę właśnie zrobić porządek, żeby właśnie to jakoś miało ręce i nogi, bo to już leży kilka dni, bo biureczko, które ona miała wcześniej, sprzedałam, tak więc zarobiłam pieniążki i za to właśnie kupimy takie większe biurko, bo tamte było po prostu za małe. Nie wiem, czy pamiętacie, ona miała taki narożnik. No nie w tym rogu, ale no taki miała po prostu róg. Bardzo fajne biurko, super się sprawdziło. W ogóle było robione przez stolarza w Polsce. Babcia i dziadek kupili dla niej na urodziny, jeśli się nie mylę, kilka lat temu. No ale ona już z tego wyrosła, potrzebuje dużo więcej miejsca, bo po pierwsze komputer, no i lekcje. Lekcje, malowanie i tak dalej, więc yy, znalazłam w Ikei bardzo fajne, duże biurko, szerokie, na sześćdziesiąt centymetrów.
i chyba metr dwadzieścia. Tak, będzie dosyć, dosyć długie, ale no właśnie takie potrzebne, ale niestety w Ikei nie ma biurek. Ja codziennie sprawdzam online na strońce, bo nasza najbliższa Ikea to jest Wembley i tam sprawdzam, czy w ogóle można nawet online zamówić, to absolutnie nie. W sklepie będą, najpierw miało być po ósmego października, tak więc no to biurko już miało tutaj być. Teraz patrzyłam dopiero po dwudziestym ósmym, tak więc dlatego właśnie troszeczkę tak um, unikam tej Ikei, żeby nie jeździć tam no prawie co drugi dzień, bo e, no, <laughs> wydaje się tam pieniądze i też podróż tam do, e, do Wembley, no to jest co najmniej pół godziny dojechać w jedną stronę, może nawet więcej autostradą. Tak więc czekam właśnie, żeby to biurko było, no ale dwudziesty ósmy trochę długo. Tak więc pojadę i tak i tak chyba jutro albo pojutrze na właśnie te takie dekoracje do, do domu i do mojej takiej ala spiżarki, bo chcę właśnie zrobić tam taką fajną organizację, wiecie, wszystko w pudełeczkach i tak dalej. W ogóle wstawiłam Wam na Instagramie zdjęcie, jak to będzie mniej więcej wyglądało, że, że kobiety po trzydziestce właśnie o czymś takim marzą, tak? O organizacji w kuchni. Tak więc pojadę do Ikei właśnie po takie coś, żeby wszystko ładnie zorganizować, chociaż i tak nie jest źle, tak jak Wam wcześniej mówiłam, i tak i tak już mam jakąś tam namiastkę tej organizacji, bo już wcześniej zaczęłam, na przykład właśnie z płatkami śniadaniowymi i z makaronem, tak więc to już mam, ale jeszcze na jakieś tam orzeszki, mąkę, właśnie muszę policzyć w ogóle, ile tego potrzebuję, ale wydaje mi się, że kilka razy tam pojadę, a o tyle jest dobrze w Ikei, że zawsze będzie ten produkt. Wiem, że um, te same pudełko będę mogła kupić później. Tak więc może pojadę za parę dni tam, zrobię zakupy, pokażę Wam oczywiście i najwyżej, jeżeli będzie za mało, to jak pojadę po biurko pod koniec miesiąca, to będę mogła dokupić jeszcze więcej. Zaraz zobaczymy, kto się pojawi dzisiaj na tablicy, a jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to zapraszam Was serdecznie, po prostu zostawcie komentarz tablica, a ja zaraz wybiorę jedną osobę. A dzisiaj szczęśliwcem będzie matka trzy plus jeden. Napisała właśnie długi komentarz, a także słowo tablica, tak więc zaraz tutaj się pojawisz. Gratulacje, kochana. Być może dziwi Was to, że jestem w domu, e, pomimo tego, że tak naprawdę większość osób już wraca do pracy. Ja niestety do niej nie wracam. Pracowałam przez kilka ostatnich miesięcy w domu i niestety dowiedziałam się pod koniec w zasadzie sierpnia, na początku września, że do tej pracy nie wrócę niestety. Dostałam powiadomienie listowne, że mojej pozycji już nie ma. Tak więc miałam jednak cichą nadzieję, że po prostu przejdę do innego może działu. No taką miałam nadzieję. I też dużo rzeczy się na to właśnie um, W zasadzie składało, ponieważ zaczęłam pracować z domu dla innego działu po prostu, więc myślałam, że być może tam będzie dla mnie praca. Niestety okazało się, że, że nie. W mojej pracy jest, jak wiecie, pracowałam na lotnisku w dziale H R i niestety przez tą całą pandemię, przez tego wirusa bardzo dużo stanowisk po prostu no już nie ma. Dużo ludzi straciło pracę, ponad tysiąc już straciło pracę i myślę, że kolejny tysiąc też niestety no, nie będzie miało pracy. Tak więc no niestety padło na mnie, ale wydaje mi się, że jest to... Um, ja próbuję wyciągnąć z tego pozytywne rzeczy, ponieważ jest to dla mnie taki kopniak, żebym ja się ruszyła i zaczęła robić coś innego. Myślałam długo nad tym, co ja w ogóle chcę robić. Jak wiecie, ja studiowałam, nadal studiuję, już jestem na końcówce. W tym właśnie kierunku, co, co robiłam, w czym pracowałam. Tak więc fajnie, mam kwalifikacje, moja praca za to zapłaciła, moja firma. Tak więc super, mam certyfikat w kieszeni. I tak się zastanawiałam, co ja chcę robić i tak jak mówię Wam, to był tam dla mnie taki kopniak, żeby faktycznie fajnie, możesz sobie teraz coś znaleźć, jakąś nową pracę w nowej firmie, może nawet lepszej. I, i po chwili, wydaje mi się, że tak po paru tygodniach przemyślałam to i na razie pracy nie szukam. Być może będziecie zdziwieni, ale no nie szukam pracy, ale chcę się skoncentrować na tym, co lubię najbardziej, czyli właśnie jakieś takie handmade rzeczy, własnoręcznie robione. Jak wiecie, ja robię tulipany, a także zaczęłam robić makramy i łapacze snów, tak więc na tym się koncentruję, ale również otworzyłam właśnie taki swój butik z celebrytkami. Możecie zobaczyć także u mnie tutaj takie fajne naszyjniki. Ja na razie sprzedaję, zaraz Wam pokażę, może tutaj jeden pod spodem jest, nie wiem, czy wyciągnę go teraz. Takie celebrytki sprzedaję w moim butiku. Takie coś. Mam tutaj też obok jakieś inne. I tak się w ogóle zastanawiam. O, takie piękności teraz sprzedaję. I ja się zastanawiam w ogóle, jak to, jak to ugryźć. Ja wiecie, ja nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam, ale bardzo mi się to podoba. Ba- super jest, naprawdę. Uwielbiam właśnie składać zamówienia, wiecie, wybierać to, co jest teraz trendy i tak dalej. Na razie sprzedaję to wszystko na eBayu, ale chcę właśnie dodać do mojego Instagrama, bo mam bardzo dużo obserwujących ludzi, którzy no, oglądają mnie na Insta Stories i tak sobie myślę, żeby właśnie porobić zdjęcia tam i po prostu powstawiać. Dajcie mi znać w ogóle, czy wy się znacie na czymś takim, jak to w ogóle wypromować. Dajcie mi znać, bo tak sobie myślałam, czy, nie, czy na przykład nie otworzyć oddzielnego Instagrama, albo może na Facebooku, być może tam. No właśnie dajcie mi znać, jak, jak to ogarnąć w ogóle. Na razie ja wystawiam to na eBayu, super mi to idzie, tak więc trzymajcie kciuki. Ja się nie poddaję, wiecie, co z, To, że straciłam pracę, było na początku mi ciężko. Po prostu na, na początku nie mogłam tego jakoś um, ogarnąć, ale tak jak mówię Wam, ja zawsze znajdę coś pozytywnego w tym. No i e, wydaje mi się, że to jest właśnie taki czas dla mnie, żebym mogła spędzić więcej czasu w domu z Natalką, e, pomóc dla niej, przecież ona jest w szkole jeszcze podstawowej, niedługo idzie do gimnazjum. Tak więc wydaje mi się, że takie rzeczy, właśnie te celebrytki, to jest fajna sprawa i właśnie takie rzeczy ręcznie robione. No i czekam na wasze właśnie komentarze. Napiszcie mi, co wy o tym myślicie i czy, no i może macie jakieś fajne pomysły, to bardzo chętnie poczytam to w komentarzach. I chyba właśnie porobię dzisiaj zdjęcia tych różnych celebrytek, bo w ogóle zrobiłam zamówienie i czekam, bo będę miała fajne, różne rodzaje. I tak myślę właśnie, czy zrobić je na Instagramie, czy, czy otworzyć po prostu nowy Instagram. Napiszcie mi na dole, co wy o tym myślicie. Ja już będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i będziecie czekać na kolejny już jutro z samego rana. Do zobaczenia. Pa!
I've been waiting all my life for something. I've been down the darkest roads and up in the clouds. But I've always felt that something's missing. That was until I found you.